W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za dzisiejszy dzień, za to, że pozwoliłeś mi znów otworzyć oczy ze snu i przeżyć wszystko, co dla mnie przygotowałeś. Wiem, że każdy ofiarowany mi przez Ciebie dzień powinnam dobrze wykorzystać, dlatego proszę, pozwól mi prosić aniołów o pomoc. Święci aniołowie, bardzo wierzę w moc Waszej modlitwy i ochrony. Dziękuję, że tak często pomagaliście mi w trudnych życiowych chwilach, że zawsze mogłam liczyć na Waszą pomoc. Pragnę każdy dzień przeżywać z Wami, codziennie wsłuchiwać się w Wasz głos, bo wiem, że Wy najlepiej poprowadzicie mnie do Pana. Aniołowie, błagam, towarzyszcie mi w dzisiejszym dniu. Bądźcie przy mnie w każdej dobrej i gorszej chwili. Chrońcie mnie od złego, które mogłoby zagrozić mojej duszy i mojemu ciału. Czuwajcie, bym nie dała się oszukać podszeptom złego, bym nie zbłądziła i nie oddaliła się od mojego Ojca w niebie. Dobrzy aniołowie, proszę, napełniajcie moje serce prawdziwie chrześcijańską miłością i radością, bym potrafiła je nieść każdemu, kogo spotkam na swojej drodze. Błogosławcie każdej osobie, którą dziś zobaczę, z którą porozmawiam. Błogosławcie każdemu wydarzeniu, w którym wezmę udział. Pozwólcie mi w każdej chwili mojego życia pamiętać o Panu Bogu, świadczyć o Nim swoimi czynami, miłosierdziem, życzliwością i empatią. Błagam, napełniajcie mnie dziś wszystkim, co dobre i nie opuszczajcie mnie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!